Próbowali sabotować moją karierę, nie zdając sobie sprawy, że to ja podpisywałem ich wypłaty. Pozostań w pobliżu, ponieważ to, co zaczęło się jako zdrada, zmieniło się w ostateczny ruch władzy. A jeśli lubisz historię o cichej zemście i niepowstrzymanym sukcesie, naciśnij przycisk subskrypcji. Pieniądze nie kupią szczęścia, ale mogą sfinansować idealną zemstę. Zwłaszcza gdy twoja toksyczna rodzina nie wie, że posiadasz fortunę w wysokości 500 milionów dolarów. Przekonałam się o tym na własnej skórze w zeszłym miesiącu, gdy moi rodzice i brat próbowali sabotować moją karierę, nie zdając sobie sprawy, że ich celem jest właściciel firmy. Nazywam się Melissa Tran, choć w większości kręgów biznesowych nazywam się Mel Fisher Lee, jestem nowo mianowanym dyrektorem do spraw strategii w Evelent Dynamics, najnowocześniejszej firmie biotechnologicznej z siedzibą w Seattle. Czego nie wie moja rodzina? 2 miesiące temu stałem się większościowym właścicielem firmy. Po cichu nabyłem udziały poprzez serię dyskretnych transakcji z wykorzystaniem prywatnego funduszu powierniczego. Droga do tego momentu rozpoczęła się prawie 18 lat temu, kiedy byłem cichym stypendystą studiującym inżynierię biomedyczną w Georgia Tech. W międzyczasie mój młodszy brat Ryan studiował w Stanford, a nasi rodzice płacili za niego rachunki. Ryan potrzebuje wsparcia, zawsze powtarzała mama. Zawsze byłaś taka niezależna, Mel. Niezależna to nie wszystko. Żonglowałam pracą w laboratorium, korepetycjami i kodowaniem, aby przetrwać. W międzyczasie Ryan spędzał wakacje w Europie, z dumą publikując każdą degustację wina i imprezę na jachcie. Ale byłam cierpliwa i skupiona. Miałam marzenie i wiedziałam, że w końcu wszystko się opłaci. I tak się stało. Zanim skończyłam 30 lat, uruchomiłam i sprzedałam 2 startupy biotechnologiczne. Po cichu trzymałem swoje nazwisko z dala od komunikatów prasowych, przelewając zyski przez firmy fasadowe i pozwalając światu myśleć, że jestem tylko kolejnym kierownikiem średniego szczebla. Skąd ta tajemnica? Ponieważ wiedziałem, jak pieniądze zatruwają relacje. Moi rodzice zawsze czcili stabilną pracę Ryana w korporacyjnej sprzedaży, traktując moją pracę jak jakiś kruchy eksperyment. Powinnaś porozmawiać z Ryanem, mówiła mama podczas kolacji. On może pomóc ci wejść w prawdziwy biznes. Pozwoliłam im więc uwierzyć, że potrzebuję pomocy. Że ich potrzebowałam. W międzyczasie wykonywałem swój majstersztyk. Ukradkowe przejęcie Evelent Dynamics, gdzie pracowałem po cichu przez nieco ponad rok. Firma była niedowartościowana, ale obiecująca. Korzystając z sieci trustów i podmiotów, zyskałem kontrolę, a nikt nie zdawał sobie sprawy, że to ja. Kiedy zarząd mianował mnie CSO, myśleli, że zatrudniają lojalnego stratega. Nie zdawali sobie sprawy, że oddają fotel nowemu właścicielowi. Reakcja Ryana. Powiedzmy, Że była pyszna. Musi być miło w końcu złapać przerwę, powiedział Ryan z uśmiechem podczas naszego comiesięcznego rodzinnego obiadu. Chociaż mam nadzieję, że to cię nie przerasta, przywództwo w korporacji to zupełnie inna bestia niż majstrowanie przy projektach naukowych. Mama i tata wymienili zaniepokojone spojrzenia. Może Ryan mógłby być dla ciebie mentorem, dodała mama. Od lat zarządza zespołami, kochanie. Uśmiechnęłam się uprzejmie, tłumiąc śmiech. Gdyby tylko wiedzieli o dokumentach przejęcia, zamkniętych w moim domowym sejfie. Będę o tym pamiętać, powiedziałam spokojnie. Ryan nie poprzestał jednak na zadowolonych komentarzach. Mój awans wywrócił rodzinny porządek dziobania. Zawsze był złotym chłopcem, niezawodnym, z konwencjonalną karierą, podczas gdy ja byłem cichym maniakiem, który nigdy nie pasował. Pierwsza czerwona flaga pojawiła się, gdy zaczął wpadać do Evelyn Dynamics na niezobowiązujące lunche z szefami działów. Obserwowałem z okna mojego biura, jak żartował z pracownikami wyższego szczebla, udając troskę o swoją przytłoczoną siostrę, subtelnie sądując wszelkie oznaki słabości mojego przywództwa. Potem pojawiły się anonimowe donosy do działu HR, oskarżenia o sfałszowanie dyplomów, plotki o zawyżonych referencjach, wszystkie bezpodstawne i łatwe do obalenia. Ale wysyłały jasną wiadomość. Ktoś próbował mnie zniszczyć. Po prostu się o ciebie martwię, powiedział słodko Ryan, gdy się z nim skonfrontowałam. Wiesz, jak to jest. W dzisiejszych czasach firmy technologiczne zbyt szybko promują kobiety. Muszą osiągnąć te liczby różnorodności. Nie chciałbym zobaczyć, jak się rozbijasz i płoniesz na oczach wszystkich. Pozwoliłam mu drążyć, ciekawa, jak daleko się posunie. Odpowiedź nadeszła wczoraj. Dostarczona w zapieczętowanej kopercie do zarządu. Wewnątrz znajdowało się dopracowane dossier pełne sfałszowanych wyciągów bankowych, zmienionych e-maili i osi czasu przedstawiającej mnie jako oszusta. Defraudacja, insider trading. Sfałszowane raporty. To był mistrzowski kurs złośliwej fabrykacji. Zarząd zwołał nadzwyczajne spotkanie w piątek rano. Ryan musiał się o tym dowiedzieć pocztą pantoflową, ponieważ podczas wczorajszej kolacji praktycznie promieniał. Zarząd chce, abym był jutro obecny, ogłosił z dumą. Najwyraźniej szykuje się duża zmiana na szczycie. Mama i tata promienieli z dumy, nie pytając, dlaczego nie zostałem zaproszony na to tajemnicze spotkanie dotyczące mojej pracy. Nie wiedzą jednak, że ostatnią noc spędziłam na budowaniu własnego dossier. Każda manipulacja, każde kłamstwo, każda kampania szeptana została szczegółowo udokumentowana. Tym razem ujawniam również prawdziwą strukturę własności Evelyn Dynamics. Jutro w końcu dowiedzą się, kto naprawdę tu rządzi. A jeśli myślisz, że Ryanowi ujdzie to na sucho, możesz chcieć nacisnąć przycisk subskrypcji. Ponieważ to, co stanie się później, zmieni wszystko. Powinienem być zły. Powinienem być zraniony.
Że mój własny brat próbował zniszczyć moją karierę. Że moi rodzice ochoczo zgodzili się na moją zawodową egzekucję. Ale siedząc tutaj, w moim domowym biurze, otoczona wydrukami sfałszowanych wyciągów bankowych i fałszywych wiadomości e-mail, czuję się zaskakująco spokojna. Plan Ryana, choć pokręcony, zapewnił mi idealną scenę. Rzadka szansa na skonfrontowanie się nie tylko z jego zdradą, ale także z całym życiem bycia niedocenianą, pomijaną i odrzucaną. Czasami najlepszą zemstą jest pozwolenie ludziom uwierzyć, że wygrali. Aż do momentu, w którym zdają sobie sprawę, że nigdy nie mieli kontroli. Spotkanie zarządu zaplanowano na 9 rano. Moja rodzina przybędzie myśląc, że będzie świadkiem mojego upadku. Zamiast tego dowiedzą się, dlaczego nigdy nie należy obstawiać przeciwko tej cichej w kącie. Zwłaszcza gdy to ona jest właścicielką stołu. Elementy są na swoim miejscu. Zasłony zaraz się podniosą i po raz pierwszy w życiu nie mogę się doczekać spotkania. W piątek dotarłem do Evelyn Dynamics wcześnie, żeby zdążyć na pokaz. Punktualnie o 8:45 Ryan wkroczył do holu w swoim najlepszym garniturze. Mama i tata podążali za nim, ubrani jak na zwycięstwo, na które nie zasłużyli. Czy tablica jest dla nas gotowa? Ryan zapytał recepcjonistkę, praktycznie nucąc z niecierpliwości. Jego mina przypomniała mi czas, kiedy przypadkowo usunął mój projekt naukowy w 8 klasie, w noc przed jego oddaniem. Z mojego biura na piętrze obserwowałam, jak eskortują ich do sali konferencyjnej. Zarząd podążył za nimi wkrótce potem z ponurymi minami i milczeniem, dokładnie zgodnie z instrukcjami. Wszyscy otrzymali moją prywatną wiadomość poprzedniej nocy. Punktualnie o 9 rano odsunąłem krzesło, wziąłem głęboki oddech i poszedłem korytarzem. Czas zaczynać. Marcus Chen, przewodniczący naszego zarządu, był w połowie zdania. Gdy wszedłem. Te zarzuty wobec pani Tran są niezwykle poważne. Przepraszam za spóźnienie, powiedziałam jasno, zajmując miejsce przy stole. Ryan podniósł głowę, a za jego uśmiechniętym uśmiechem pojawiło się zakłopotanie. Mel, to zamknięta sesja, nie byłaś zaproszona, powiedział ostro, zerkając nerwowo na dyrektorów. Spokojnie złożyłam ręce. Właściwie to sama się zaprosiłam. Trochę trudno jest zorganizować spotkanie zarządu bez właściciela firmy. Cisza była przepyszna. Ryanowi opadła szczęka. Mama za gwałtownie. Tata wyglądał, jakby połknął cytrynę w całości. O czym ty mówisz, wykrztusił Ryan. Evelyn Dynamics jest własnością akcjonariuszy. To spółka publiczna, zadrwił Ryan, kurczowo trzymając się swojej iluzji kontroli. Poprawka, powiedziałam, kiwając głową do mojej asystentki Leili, która wystąpiła naprzód i zaczęła rozdawać foldery wszystkim siedzącym przy stole. Evelyn Dynamics była spółką publiczną aż do 2 miesięcy temu.
Kiedy to została po cichu zakupiona przez Transtrategic Holdings. Chcesz zgadnąć, kto jest jej właścicielem? Patrzyłem, jak w sali posiedzeń pojawia się świadomość. Oczy kilku dyrektorów rozszerzyły się, gdy przewracali strony. Niektórzy spekulowali na temat tajemniczego prywatnego trustu stojącego za wykupem, ale nikt nie znał tożsamości nowego właściciela. Aż do teraz. To szaleństwo, jąkał się Ryan. Nie stać cię, jesteś tylko maniakiem laboratoryjnym? Tylko koderem, dokończyłam za niego, uśmiechając się. Tak, wyraziłeś się jasno. Właściwie to wielokrotnie. Odwróciłem się do Leili. Czy mogłabyś odtworzyć nagrania? Stuknęła w tablet, a pokój wypełnił głos Ryana, ociekający fałszywą troską. Tak między nami, Melissa nie jest materiałem na lidera, mówił w jednym nagraniu. Jest genialna w laboratorium, jasne. Ale ta rola mocno się załamie. Odtworzono kolejne nagranie. Czy zauważyłeś jakieś nieprawidłowości w finansach jej działu? Może warto się temu bliżej przyjrzeć. Każdy szept. Każda manipulacja. Każdy fałszywy trop. Uchwycona i odtworzona jak idealnie zgrana symfonia. Ryan zaczął opadać na krzesło, a z jego twarzy odpłynął kolor, gdy w pokoju zrobiło się zimno. I jeszcze to, powiedziałam, podnosząc kopertę, którą wysłał do zarządu. Ta sama wypełniona sfałszowanymi oświadczeniami i podrobionymi dokumentami. Próba zabójstwa charakteru. Sfabrykowane wykroczenia finansowe. Celowy sabotaż przywództwa firmy. Naprawdę myślałeś, że nikt nie zweryfikuje tego przed podjęciem działań? Próbowałem chronić firmę, mruknął Ryan, a głos mu się załamał. Nie masz odpowiednich kwalifikacji. Nigdy nie byłeś tym, który odnosi sukcesy, który wygrywa. Nie jesteś tym, który zasługuje na to, by tu być, powiedziałam cicho. Nie, Ryan, to ja zasługuję na to, by zdemaskować cię za szpiegostwo korporacyjne, za manipulowanie postrzeganiem akcji. Za narażanie przyszłości firmy kłamstwami. Głos mamy w końcu przebił się przez ciszę. Na pewno nie zrujnowałbyś życia własnemu bratu. Tak jak on nie próbował zrujnować mojego, powiedziałem, odwracając się do niej. Jakbyś nie przyjechała tu, by patrzeć, jak to się dzieje. Tata podniósł słabo rękę. My tylko wspieraliśmy Ryana. Nie, wtrąciłam, robiliście to, co zawsze, zakładając, że to na niego warto postawić. Potem odwróciłam się z powrotem do tablicy. Przepraszam za teatralny charakter tego spotkania, powiedziałam, podnosząc się jeszcze raz, by stanąć twarzą w twarz z zarządem. Musiałem jednak, by wszyscy tu obecni dokładnie zrozumieli, z czym mamy do czynienia. Pan Ryan Tran dopuścił się wielu poważnych naruszeń, próbując sabotować moją rolę w tej firmie. Zrobiłam pauzę, pozwalając temu zawisnąć w powietrzu. Jego działania nie tylko były wymierzone we mnie, ale naraziły Evelyn Dynamics na ryzyko prawne i regulacyjne. Marcus Chen ostrożnie oczyścił gardło. Co mamy zrobić?
Pani Tran, ponownie zajęłam miejsce, składając ręce na stole. Po pierwsze, chciałabym, aby zostało zaprotokołowane, że Rada Nadzorcza przeanalizowała i odrzuciła wszystkie zarzuty skierowane przeciwko mnie jako kategorycznie fałszywe, w oparciu o zweryfikowaną dokumentację i wewnętrzny przegląd. Po drugie, proszę o wysłanie oficjalnego listu do pracodawcy Ryana, szczegółowo opisującego jego niewłaściwe zachowanie, w tym nagrania audio, sfabrykowane dowody i próby szpiegostwa korporacyjnego. Takie zachowanie powinno pociągnąć za sobą konsekwencje zawodowe. Nie możesz, powiedział Ryan łamiącym się głosem. Zniszczysz moją karierę. Tak jak ty próbowałeś zniszczyć moją, zapytałam spokojnie, ale ostro. Różnica polega na tym, że mam prawdziwe dokumenty śledzące rzeczywiste działania, które podjąłeś, a nie sfałszowane śmieci, które wysłałeś w nadziei, że mnie wrobisz. Odwróciłem się z powrotem do tablicy. Na koniec chciałam udokumentować, że Ryan Tran i oboje nasi rodzice mają permanentny zakaz wstępu na teren Evelyn Dynamics. Każda próba kontaktu z personelem lub ingerencji w operację spowoduje natychmiastową eskalację prawną. Mel, proszę. Mama płakała, tusz do rzez spływał jej po policzkach. Jesteśmy rodziną. Zaśmiałam się krótko i zimno. Rodzina wspiera się nawzajem. Rodzina dopinguje swoje zwycięstwa. Rodzina nie fałszuje dokumentów i nie rozpowszechnia kłamstw tylko dlatego, że nie może sobie poradzić z twoim sukcesem. Wyciągnąłem ostatni folder, mój as. To, powiedziałem, przesuwając go po stole, jest umowa przejęcia mojej pierwszej firmy biotechnologicznej, sprzedanej za 50 milionów dolarów w wieku 27 lat. Moja druga, 180 milionów dolarów, 2 lata później. Spojrzałem na tatę. Mogłam kupić członkostwo w klubie golfowym, które chciałeś, mogłam zapłacić za każdą luksusową wycieczkę, którą podarowałeś Ryanowi jak trofea. Ale tego nie zrobiłam. Aha. Wpatrywali się w liczby, które burzyły każdą narrację, której się trzymali. Siedziałam cicho, bo chciałam zobaczyć, kto stanie po mojej stronie, gdy pomyślą, że nic nie mam. Wszyscy oblaliście ten test. Ryan zbladł. Zwalniasz mnie z pracy, wyszeptał. Nie, powiedziałam cicho. To twoje działania cię zwolniły, tak jak ty próbowałeś zrobić to ze mną. Jedyna różnica. Ty faktycznie zrobiłeś to, o co jesteś oskarżany. Ponownie wstałem, zbierając ostatnie dokumenty. Spotkanie zarządu zostało, powiedziałem wyraźnie. Markus, upewnij się, że cała dokumentacja została formalnie złożona i zabezpieczona. Następnie zwróciłam się do nich, Ryana, mamy i taty. Ochrona was wyprowadzi. Zaczekaj, zawołał Ryan, a jego głos załamał się, gdy dotarłam do drzwi. Proszę. Przepraszam, byłam zazdrosna. Nie mogłem znieść tego, że w końcu radzisz sobie lepiej ode mnie. Jego głos się trząsł. Możemy to naprawić, prawda? Wciąż jesteśmy rodziną. Odwróciłam się po raz ostatni. Czy znasz różnicę między nami, Ryan?
Spojrzał w górę z błyszczącymi oczami. Kiedy myślałeś, że walczę, spychałeś mnie jeszcze niżej. Kiedy mi się udawało, przemilczałem to, by nie sprawić, że poczujesz się mniejszy. Odetchnęłam. Taka jest różnica między prawdziwym sukcesem a grą, w którą grasz. Następne kilka tygodni było interesujące. Ryan stracił pracę. Jego pracodawca nie tracił czasu, gdy zapoznał się z dowodami jego sabotażu. Wieść o moim sukcesie w Evelyn Dynamics wyciekła i nagle ten sam wiejski klub, który zachwycał się moim bratem, zaczął o mnie pytać. Mama i tata zostawili łzawe wiadomości głosowe. Ryan wysłał odręczne przeprosiny. Nawet jego terapeuta wysłał list wyjaśniający, że wykonuje swoją pracę. Zarchiwizowałam je wszystkie bez odpowiadania. 3 miesiące później pracowałam do późna, gdy Lila zadzwoniła do mojego biura. Ktoś chce się z tobą zobaczyć, mówi, że to sprawa osobista. To był Ryan, ale nie ta wypolerowana wersja, z którą dorastałam. Wyglądał na szczuplejszego, starszego. Miał krótsze włosy, nie miał krzykliwego zegarka, dopasowanej marynarki, tylko zwykłą koszulę z guzikami w kopercie z Manili. Nie zostaję, powiedział szybko, podnosząc rękę. Muszę tylko coś powiedzieć. Podszedł do mnie i położył kopertę na biurku. Tu jest wszystko. Hasła, kontakty, informacje, które zdobyłem, próbując cię sabotować. Wysyłam też list do zarządu i mojego byłego pracodawcy, w którym przyznaję się do wszystkiego. Żadnych wymówek. Obserwowałem go w milczeniu. Dlaczego teraz? Zapytałem w końcu. Ponieważ miałeś rację, powiedział. Nie budowałem niczego prawdziwego, ty to robiłeś i nienawidziłem cię za to. Odwrócił się, by odejść, po czym zawahał się. Zaczynam od nowa. Mały start-up. Poziom podstawowy. Tym razem żadnych skrótów. Nie oczekuję przebaczenia. Chciałem tylko, żebyś wiedział, że pozwolenie mi na porażkę nauczyło mnie więcej niż nasi rodzice. Pomagając mi oszukiwać. Dotarł do drzwi. Ryan, zawołałam cicho. Odwrócił się z nadzieją w oczach. Wyślij mi swoje CV za rok. Nie na stanowisko kierownicze, powiedziałam łagodnie, ale jeśli poważnie myślisz o zarabianiu we właściwy sposób, zawsze szukamy ludzi, którzy chcą piąć się w górę. Pojedyncza łza spłynęła po policzku Ryana, ale skinął głową, pozbierał się i wyszedł bez słowa. 6 miesięcy później Evelyn Dynamics przekroczyło nawet moje najbardziej optymistyczne prognozy. Opracowujemy zmieniające życie rozwiązania biotechnologiczne, szybko się rozwijamy i tworzymy setki nowych miejsc pracy w całym północno-zachodnim Pacyfiku. Coś prawdziwego, coś trwałego. Mama i tata nadal wysyłają sporadyczne wiadomości, zwykle gdy czegoś potrzebują lub chcą wymienić imię swojej córki CEO na przyjęciu. Utrzymuję uprzejmy, ale zdystansowany kontakt. Aprobata, której tak bardzo pragnęłam. Już jej nie potrzebuję. Narożne biuro, o którym mówili, że nigdy na nie nie zasłużę.
Ma doskonały widok na panoramę Seattle. W niektóre wieczory siedzę przy oknie, obserwując słońce zachodzące za górami, myśląc o rodzinie, ambicji i dziwnej sile bycia niedocenianym. W zeszłym tygodniu dostałam kartkę świąteczną od Ryana. Bez poczucia winy, bez próśb, po prostu cichy liścik. Odniosłaś sukces nie dzięki nam, ale pomimo nas. Uczę się robić to samo. Może to jest prawdziwa zemsta. Cicho zapracowana, niezaprzeczalna. Dziękuję za wysłuchanie mojej historii, za dostrzeżenie mnie, gdy tak wiele osób, które kochałem, nie mogło tego zrobić. A teraz chciałbym usłyszeć coś od ciebie. Zostaw komentarz. Powiedz mi, co zrobiłbyś na moim miejscu. Milczałbyś, walczył wcześniej, a może przeżyłeś coś podobnego, być tym cichym, niedocenianym. Tym, który musiał budować z cienia, podczas gdy inni byli w centrum uwagi. Chcę, aby ta przestrzeń była czymś więcej niż tylko historią. Niech to będzie przypomnienie, że nie potrzebujesz głośnego aplauzu, aby potwierdzić swoją wartość. Czasami twoja cicha odporność jest twoją najgłośniejszą siłą. A jeśli jesteś teraz na własnej drodze, pracujesz po nocach, jesteś pomijany, niedoceniany, nie przestawaj, buduj dalej. Niech twój sukces przemówi głośniej niż twój ból. Wesprzyj mnie, polubiając, udostępniając i subskrybując. Nie tylko dla kolejnego rozdziału mojej historii, ale także dla twojej. Bo jeśli czegoś się nauczyłem, to właśnie tego. Sukces nie polega na udowadnianiu ludziom, że się mylą. Chodzi o udowodnienie sobie, że zawsze miałeś rację, wierząc. Więc, jaka jest twoja historia, słucham. I mam nadzieję, że świat też, ponieważ nadszedł czas, aby cię zobaczyć.